O już, koniec małp.
O, zobacz wszystko, jaka rodzinka małpek. Tu jest, tam są małpki. Yy, tutaj dwa, tam jedna się huśta na koło właśnie. No. O, gdzie się was tu jest taki jeden, tutaj widać łapkę, ale on się tutaj bardziej zasłonił. Ten jeden, jedna małpka się zasłoniła, niestety, tylko łapkę widać. A gdzie ten, o, tutaj są. A tamten gdzie skoczył, gdzieś go poniosło tamtego, nie wiadomo gdzie. O, tutaj jest coś. O, widzisz siostra, o, jest sobie.
Idziemy już dalej, wiesz, idziemy już, idziemy dalej.
Zobacz siostrysko. Hmm. Specjalnie nagrywam tutaj, jak, jak małpka jest sobie. No. Tutaj, tam są dwa małpki. Tutaj to, to następna idzie. No. Siostrysko z tego. Zaraz się siostra wyśle filmik.
Okej, idziemy już, papa, papa, małpki, papa. Papa. Papa, szesnaście.